Siemaneczko ludziska, z tej strony my bez duo i dzisiaj będziemy y, nagrywali taki luźniejszy odcinek, taki świąteczny. Y, I co? Y, przywitaj się.
No siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj nastrojową muzyczkę przygotowałem.
No dawaj, dawaj. O, no i Blantunio. Będziemy sobie grali duo. Jeżeli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem, żeby być na bieżąco. Dziękuję wam bardzo za dwanaście subskrypcji w jeden dzień. Nie wiem, jak wy to zrobiliście. Jesteście dosłownie...
Bijmy te trzydzieści, wiemy, że da, dacie radę.
Damy radę dokładnie. Wbijamy trzydzieści i jutro robimy live'a o dwunastej.
Zr- zróbcie nam taki, zróbcie nam taki prezent na święta, że wbijecie trzydzieści, trzydzieści subów.
No tak. Dobra. Więc tak, jutro dwunasta, dwunasta trzydzieści będzie live'ik. Ja już... Y...
Jeszcze zobaczę, czy będę mógł.
No, a jak to, to po prostu...
Ale raczej tak.
Y... Ja... Ja zacznę pół godzinki odliczanie, znaczy w sensie takie odliczanie, że... Znaczy, dobra, nie, tak z dziesięć minut takie będzie y, starting coś tam, starting, y, czy tam coming soon. No i po prostu będziecie mogli sobie tam wbijać i czekać. Yy, co tam jeszcze? Yy, co my tam jeszcze mieliśmy powiedzieć? Nie pamiętam. Dobra, to jak nie pamiętam, to lecimy do, do giery. Wow, ej, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Biorę samolota i ich rozjeżdżam.
Dobra, dawaj, rozjeżdżasz ten. A właśnie, pod ostatnim filmikiem pisaliście, że chcielibyście
Mongrala i Bukkę.
Mongrala i Bukhę, to nie wiem, kogo byś chciał wziąć.
Ja mogę wziąć Bukkę, bo na Mongrala to bym miał za, za bardzo...
Aha.
A.
No tam mnie zlejzerowali.
Tak jest. Jak widzicie.
Szybka giereczka, otóż to. To, no to ja biorę Mongrala, ale zmieniamy tylko D P I i w ogóle? Tylko D P I, bo, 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 bo tak, bo po prostu tak.
Bo tak.
Bo tak mi się wymyśliło.
Bo, bo tylko to mi przyszło na, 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 na to.
No tak.
Dobra, lecę po ciebie, gościu.
Rozjeżdżasz byka. Co chłop zrobił?
Byku. Elo, byki.
Oczywiście życzymy wam wesołych świąt, fajnych prezentów.
Ym, I na... Ej, dobra, zróbmy tak, jeżeli jeszcze dzisiaj do godziny dwudziestej czwartej dobijemy trzydzieści ops, tworzymy e, tego, tworzymy e, Instagrama. Nie, dobra. TikToka, TikToka.
Ale ja już mam Instagrama.
Co?
Ja już mam Instagrama.
Ale tego, naszego kanału, nie?
A, spoko.
Wiesz, co jest pięć.
W ogóle z, y, może zrobimy, żeby nie było tak szybko twarz na tysiąc subów, to może zróbmy na dziesięć tysięcy subów.
Ale co na dziesięć tysięcy subów twarz?
Po, po, pokazuję, pokazujemy twarz.
No okej, dobra. dziesięć koła subów i... I, i twarz. Jaki chłop laser dostał?
Igu, igu, igu. No i koniec.
Dobra, to dawaj do lobby. Ja nagram taktycznego TikToka, że wlatuje dzisiaj odcinek. <clears throat> Jeżeli chcielibyście zobaczyć moją szafkę, moją całą szafencję, taką tą piękną, moją, y, może O G, moją, y, moją, w sensie, ja mam jedną y, fake O G postać ogólnie, także no, mam fake O G re-, renegatkę. Dobra, tańcz byle co, ale mam taniec O G, więc jest spoko. Taktyczny TikToczek. U. Nie! Złe tempo. Big Febo. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tańcz, tańcz. Tańcz, tańcz taniec, tańcz taniec.
Daj gotowość.
Już czekaj. Dobra, lecimy. Taktyczny TikTok nagrany. Oczywiście e, polecam wbijać do nas na TikToczki. Mój to jest Jack z U B R R O przez dwa R. E, a od tutaj mojego duo, tego tutaj pięknego, bez duo to jest Exe Podłoga Magic. Także wbijajcie.
czterdzieści jeden wyświetleń pod pi- pierwszym odcinkiem. No, ciekawe. Ciekawe, ile będzie pod tym. W ogóle piszcie w komentarzach, co dostaliście na święta.
Tak, tak, tak. Dobra. Ktoś tańczy? Kto to tańczył? Ktoś tańczył O G taniec? To ty O G taniec, you, you dancing O G taniec? Nie, that's not you o, dancing O G taniec. To tamten tańczył O G taniec. Dobra, lecimy.
Lecimy, nur.
<clears throat> Lecimy. O, masno.
Masno festka N S.
No.
Cóż za dziwne lagi mam.
A ja też mam właśnie nie wiem dlaczego lagi.
Tak skacze pięknie.
No, aha, no to to nie, akurat ping nie, mi F P S-y skaczą.
A, a mi właśnie też. Nie wiem czemu.
Dobra, jestem R I P. Totalny.
Kole, kolejny fajny początek.
Nie, chociaż w sumie... E, dobra, żyję.
Nie no, to ludzik arbuzik.
Znaczy mam dwóch ogólnie, nie? Także...
A, no to nie ludzik arbuzik.
A!
A, no.
Naprawdę. No, luzik arbuzik.
No.
E, aha. I ogólnie, mm, jeżeli ktoś ma tik-, no wszyscy, którzy są z TikToka i będą na jutrzejszym live'ie, <clears throat> jeden ma pompę, drugi ma tylko pistola i harpunka. E, dobra, wracając do tematu. Jeżeli jutro będziecie na live'ie i, y, będziecie z TikToka i napiszecie pod moim nowym, y, filmikiem na TikToku, że jestem z TikToka. Nie, czekajcie. Jak napiszecie, że będę na live'ie, czy tam będę po prostu i napiszę na jutrzejszym live'ie jestem z TikToka, czy tam tyty, to będzie miał promo. Będzie miał promo na TikToku, także No. Także polecam wbijać. Bo promo, tak, bo promo tak o sobie nie chodzi.
O,
Dosyć dobry jest gościu, nie? Nice. Robisz, aj, aj, ale było dobre.
Oj,
To było dobre, to było dobre. Masło g.
Masno fest.
Masło
Masno ni. W ogóle dzisiaj wrócił cały, w ogóle dzisiaj wrócił cały sklep świąteczny.
Ding dong bell. No, także
No kurde.
polecam. E, niestety nie mamy jeszcze swojego kodu twórcy, ale
Ale będzie, będzie, będzie.
będzie, jeżeli każdy raz...
Jeżeli chcecie nam pomóc wbić tysiąc subów, to twórcy.
<clears throat> Tak, jeżeli... Znaczy ja mogę załatwić teoretycznie szybciej kod twórcy, ale to byście... Dobra, dwadzieścia łapek w górę... Nie, dobra, przesadziłem. dziesięć łapek w górę pod tym filmikiem. I, i robię kod twórcy. Mój, nasz, nasz.
Nie, dobra.
Taki...
Czekamy na tysiąc subów.
Nie, taki rakowaty, bo rakowaty, ale ważne, żeby był.
Dobra, zróbmy na tysiąc subów.
Nie no, co ty?
Bo widzowie nie będą, nie będą się starać.
Aha, ej, no w sumie.
Dlatego wbijajcie tysiąc subów, żebyśmy mieli kod twórcy.
Okej, no.
To będzie nasz taki prezent na święta, okej?
Nie no, co ty, może dzisiaj jeszcze nie wbiją tysiąca, ale...
No, ale taki, taki spóźniony prezent.
Ale... No tak, taki nie wiadomo kiedy wbity, ale... Ale wbity. Musi być.
Taki nie wbity w święta, ale po świętach. Ale że mi...
No tak. To będzie taki prezent na...
O! Ale że, ej, ale że mi tak wypada epicki tactical i, i zielony. I niebieski.
Zielonego też ma?
I niebie... Mam zielonego, niebieskiego i fioletowego.
Ej, daj niebieskiego. Mogę niebieskiego?
To chodź.
Ale za to na dole już nic nie ma.
A na górze jest wszystko. Wisi tylko pompy.
No. Chcesz potabik? Czy...
Mm.
O, to chodź ci dam. Małe.
O, dankę.
A ty daj, po, a ty daj mało. Dużo. No i ty.
No i git.
No w ogóle tak yy, ten tego, wesoły, yy, wesołych świąt. Tak, no.
Ja, ja już mówiłem. Nie, czekaj. Mówiłem czy nie? Czekaj, bo nie pamiętam.
Tak, chyba tak.
No, także... Ale jak nie mówiłem, to wszystkiego najlepszego.
Ale jak nie mówiłem.
Wesoły, no właśnie, wesołych świąt. Na jutrze, jutro będzie taki dosyć opóźniony streamek, ale na jutrzejszym streamie będziemy się dzielić opłatkiem, nie wiem jak, ale się podzielimy. Dobra, dawaj go.
Ej,
Ma biało.
ej, tutaj jest, no plecy.
Ugram czy nie ugram?
Ugrasz, ugrasz. Dobija mnie, weź nie pozwól.
Nie, no drift nieudacznik mnie porobił, ale że... A, no nie chce mi się.
Dobra, ja muszę lecieć.
Ty musisz lecieć? No dobra, no to, to będzie taki szybki odcinek, taki króciutki w miarę. Także co, życzę... No także wszyst- życzę wam wszystkiego dobrego, yy, wesołych prezentów, wesołych świąt, miłych prezentów i fajnych przede wszystkim. Także co? Nic, to by było na tyle. Na razie, ziomeczki. Bye bye.
Bye.